Wakacje to dobry czas, żeby trochę zarobić i zdobyć doświadczenie. Do Młodzieżowego Biura Pracy O H P w Legnicy zgłasza się w ciągu wakacji nawet tysiąc osób.
Najczęściej poszukiwane są oferty pracy od szesnastu lat, ale już też takie mamy oferty, więc sukcesywnie pojawiają się, znikają, ale trzeba być jak gdyby cały czas trzymać rękę na pulsie, bo pojawiają się oferty co chwilę.
Najwięcej ofert pracy dotyczy roznoszenia ulotek, pracy jako kelner czy przy wykładaniu towarów.
Najmniej płaci się za ulotki, ale też ta stawka nie jest zła, bo już te stawki siedem, siedem pięćdziesiąt to nie jest taką złą stawką. No i y, dziesięć, dwanaście, trzynaście złotych zależy od inwentaryzacji na pro-, na wykładanie towaru, czy jeśli to jest na przykład ankieter, no to wtedy od ankiety.
Kierownik Państwowej Inspekcji Pracy ostrzega młodzież przed niekorzystnymi umowami. W niektórych zawarte są klauzule nakładające kary i dodatkowe obowiązki, które mogą całkowicie pozbawić uczniów ciężko zarobionych pieniędzy.
Jeżeli pracowników delegowało się do pracy w Niemiec, była taka klauzula, że na przykład za palenie papierosów w autobusie kara pięćset euro, za jedzenie posiłku w autobusie dwa tysiące euro. To od razu wynika z tego, że ten pracownik jest w stanie nawet zarobić na, na te kary i należałoby takich umów nie podpisywać.
W większości umowy wakacyjne to tak zwane śmieciówki. W takich przypadkach Państwowa Inspekcja Pracy nie może pomóc. Jeśli pracodawca nie chce wypłacić pieniędzy, należy się zgłosić do sądu cywilnego. Niestety w większości przypadków poszkodowane osoby odpuszczają, zniechęcając się do pracy. Dlatego, aby być pewnym dobrych warunków pracy, warto szukać ofert przez biura pracy.